Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I dzisiaj się przejedziemy windą Warszawą. Chcę zobaczyć, jak wygląda winda Warszawa. Zobaczcie, jaki pan, pan daliśmy zjechać. On... O Boże, ale już tak. Ja chyba jechać na dziesiąty, nie wiem to ile to ma pięter. Już koniec. Już nie mieszkaniec, to jest winda, nie mieszkaniec. Czekamy. Ło. Co jest? O, ktoś zjeżdża. Boże, to na dziesiąte zjeżdża. Dobra. Będzie... Słuchaj. Ojejku. Co jest? Ona jedzie? Jedzie. Boże, muszę zadzwonić z twarzy, nie chcę jechać. Ale ładna Warszawa. To jest jakaś nowsza winda. Trzy, cztery, dziewięć, pięć. Ojejku. Dzień, Dzień dobry. Dzień dobry. Ło. Ładna. Nówka. Troszkę stresuję się, ale i tak taki ważne. Bo fajny ma dźwięk. I to jest... No, okej. To jest fajna winda. Jedzie czy nie? Ale... Zakaz spalenia. Stresy. Siemaneczko. Aha.
To i jest parterek. Nie stresowałem się jak na innych filmach. Winda Warszawa. Więc dziękuję, do widzenia widzowie. Życzę wam miłego dnia, więc pa, pa.